<clears throat> Dobry wieczór. Dzisiaj dwudziestego czwartego stycznia nowego roku i mamy temat szał postanowień noworocznych, a jak się ma do tego układ nerwowy, jak układ nerwowy na to reaguje. Więc chciałam powiedzieć, że w ogóle ten moment przejścia między starym rokiem a nowym rokiem to jest tylko data w kalendarzu. Czyli ja, Joanna Czarny, trzydziestego pierwszego grudnia nie różnię się niczym od Joanny Czarny, która się obudzi pierwszego stycznia kolejnego roku. Ale lubimy w naszym, szczególnie zachodnim społeczeństwie, lubimy różnego rodzaju takie podsumowania, lubimy zakańczać pewne sprawy. No i w związku z tym, że różnie się nasze życie toczy i część spraw się nam zakańcza dokładnie z końcem roku, a część nam się nie zakańcza, niektóre trwają wiele lat, więc lubimy dokonywać różnego rodzaju podsumowań pod koniec roku. To się oczywiście nakłada też z tym, że cały świat zachodni robi takie podsumowania, na przykład, nie wiem, firmy określają, ile w danym roku zarobiły, ile miały straty, różne organizacje podsumowują wszystko to, co się działo, przyznają różnego rodzaju nagrody tegoroczne. No i to skłania nas również tak prywatnie do tego, żeby pomyśleć o tym, co udało nam się dokonać w tym poprzednim roku i co chcielibyśmy, żeby się stało w tym przyszłym. Te przemyślenia zwykle nas kierują do tego, żeby coś przedsięwziąć nowego, coś zmienić w tym nowym roku. Szczególnie jeśli no, niewiele nam się udało w naszym mniemaniu albo mamy takie poczucie, że dużo spraw no, nie udało nam się jakoś tam zakończyć czy odnieść jakiegoś sukcesu znaczącego. Więc chcemy trochę tak jakby wymazać to, co było i teraz dać nową nadzieję, nową czystą kartkę temu nowemu roku, czasowi, tym, tym następnym dwunastu miesiącom. No i to kończy się zwykle tak, że zaczynamy się zastanawiać, jakie by tutaj postanowienia noworoczne złożyć. Bardzo dużo ludzi, nawet jeśli finalnie nie ma takich postanowień, to myśli o tym. Czyli zastanawiamy się nad tym, co byśmy chcieli w naszym życiu zmienić na lepsze, ponieważ postanowienia noworoczne wiążą się z tym, że no coś chcielibyśmy poprawić, tak zmienić, żebyśmy byli z tego bardziej zadowoleni, żebyśmy mieli poczucie, że coś nam się udało. Zwykle te postanowienia noworoczne, tak jak rozmawiam z moimi klientami, dotyczą na przykład zdrowia, że chcielibyśmy być zdrowsi, wprowadzić jakieś zdrowe nawyki, czy to żywieniowe, czy to więcej odpoczynku, czy to więcej ruchu. Chcielibyśmy też zmienić naszą fin- sytuację finansową najczęściej, czyli chcielibyśmy na przykład więcej zarabiać albo zarabiać w lżejszy sposób, nie, nie tak jak do tej pory, jeśli to było dla kogoś bardzo obciążające. Chcielibyśmy też coś zmienić w naszym życiu osobistym, czyli na przykład, nie wiem, mieć partnera, albo zajść w ciążę, albo, nie wiem, zakończyć nieudany związek. To są takie rzeczy dla nas bardzo, bardzo istotne. Czyli z tego, co się zorientowałam, to najczęściej postanowienia noworoczne dotyczą ważkich spraw. Dotyczą takich spraw, które w jakiś sposób decydują o tym, jaki jest komfort naszego życia. Czy jest dobry, czy jest zadowalający, czy to nie jest takie życie, jakie byśmy chcieli, żeby, nasz, żeby nasze życie było, czy jak wyglądało. Stąd te zmiany, stąd te wszystkie pomysły na to, że teraz będę szczuplejsza, częściej będę chodzić na siłownię, a do tego jeszcze wdrożę, nie wiem, treningi łyżwiarstwa. Jak to się zwykle kończy? No więc szczerze mówiąc różnie. Wiem również po sobie, że niektóre z postanowień noworocznych się udaje dotrzymać, ale większość tak się powoli w ciągu kolejnych dni po pierwszego stycznia rozpływa w niebycie. No i dzisiaj jest dwudziestego czwartego stycznia, czyli mamy ponad trzy tygodnie od pierwszego stycznia i możemy się przyjrzeć swoim postanowieniom, jeśli takie macie, jeśli takie zrobiliście, na jakim one są etapie obecnie, czy początkowy rozpęd do tego, żeby coś zmienić, już minął, czy jeszcze nie nadszedł, w jakim jesteśmy momencie. Jeśli ktoś ma ochotę coś napisać, czy o swoim postanowieniu noworocznym, czy coś na ten temat, to bardzo zachęcam. Ja tutaj będę czytać komentarze i jeśli będą też jakieś pytania, będę odpowiadać. Więc tak, tak jak mówiłam, postanowienia dotyczą zmian. Co sądzi o zmianach nasz układ nerwowy? Najogólniej rzecz podsumowując, układ nerwowy nie lubi zmian. Lubi, żeby było tak, jak jest, ponieważ każda zmiana wprowadza jakieś napięcie, wprowadza taką sytuację, że pojawia się jakiś rodzaj nerwowości czy podniesionych hormonów stresu. Tego nasz układ nerwowy nie bardzo lubi. Najbardziej mu odpowiada sytuacja, która jest konstans, czyli taka bardzo płaska i niewiele rzeczy się zmienia. Więc żeby <laughs> zrealizować to, co sobie postanowiliśmy, czy co chcielibyśmy zmienić w naszym życiu, trzeba dość dużo siły, uporu i takiej determinacji. Układ nerwowy działa zwykle takimi utartymi ścieżkami. Jak się przyjrzycie swoim różnym zachowaniom czy reakcjom w różnych sytuacjach, zwykle robimy to wszystko w bardzo podobny sposób, ponieważ układ nerwowy idzie trochę tak po najmniejszej linii oporu, czyli to, co się już sprawdziło, taka strategia była dobra, no to kontynuujemy ją i ją powielamy. Nieważne, czy ta strategia jest z mojego punktu widzenia dla mnie dobra, czy nie, czy może już po prostu nie powinna istnieć w moim życiu. Generalnie układ nerwowy traktuje to jako sukces, ponieważ już to przetrenował, udało się i dalej z tego korzysta. Musicie też wiedzieć, że stare nawyki, stare ścieżki postępowania są jak takie bardzo dobrze rozjeżdżone autostrady. Czyli są to naprawdę już drogi mocno utwardzone, z bardzo konkretnymi barierkami i my tak tą drogą, tą autostradą jedziemy, yy, trzymając się jej yy, po prostu nawykowo. Żeby teraz to zmienić, żeby coś wprowadzić nowego, to musimy, yy, że tak powiem, zrobić taki zjazd z tej autostrady zupełnie na teren, który jest kompletnie nieprzygotowany do tego, żeby być drogą. Co możecie wyobrazić, jakiś kawał nieużytku. I teraz na tym kawałku nieużytku musimy wy, wyznaczyć nową ścieżkę, nową drogę. I na początku ta droga będzie bardzo wąziutka, być może będzie tylko kreska narysowana na ziemi. Potem jak zaczniemy nią chodzić, to ona się zrobi troszeczkę bardziej wydeptana. I im częściej, im więcej będziemy tą ścieżką chodzić, tym ta ścieżka się zrobi bardziej uczęszczana, szersza, być może po jakimś czasie stanie się autostradą. To się może udać, jak najbardziej. Jednak trzeba w to włożyć sporo wysiłku, tak jak w budowanie nowej drogi. Ponieważ ta stara, ta autostrada jest świetnie nam znana. To jest coś, co po prostu nasz układ nerwowy, że tak powiem, robi bezmyślnie niemalże. Żeby przekierować go na nowy zjazd i na nową autostradę, którą chcemy utworzyć, no to po prostu musimy poświęcić na to czas, energię i być zdeterminowanym, żeby ten cel osiągnąć.
To jest właśnie budowanie nowego nawyku, to jest właśnie budowanie nowego rodzaju zachowania, czyli do tej pory ktoś się na przykład objadał o dwudziestej trzeciej jeszcze lodami, a teraz chciałby w postanowieniu noworocznym nie jeść już tych lodów, żeby na przykład mieć ładniejszą sylwetkę, być zdrowszym, lepiej spać i być jeszcze szczuplejszym, no to zamiast o dwudziestej trzeciej wyciągać z lodówki kolejne pudełko lodów, będzie musiał po prostu zachować się inaczej, czyli na przykład wcześniej położyć się spać. Albo, nie wiem, zastosować jakąś relaksację czy cokolwiek innego, co po prostu przekieruje myślenie o tym, że już biegnę po to pudełko lodów, na to, że teraz mam inne zachowanie. I teraz powtarzanie tego zachowania często, czy w każdej sytuacji o dwudziestej trzeciej, kiedy mam ochotę na lody, ja jednak przekierowuję to myślenie i to moje działanie, wymaga naprawdę takiego mm, zebrania się w sobie yy, i bycia wiernym tego, temu, czego się chce. Na, dobrze jest wyznaczyć sobie jakiś cel, czyli jak ktoś ma taki cel, że chciałby zmienić swoje nawyki żywieniowe, ponieważ to poprawi jego zdrowie i na przykład sylwetkę, to jest bardzo piękny cel, ale bardzo odległy i układ nerwowy kompletnie go nie rozumie, bo tutaj jest tego za dużo. Więc na przykład lepiej jest sobie ten cel podzielić na takie małe kroczki, na małe kawałeczki, że na przykład nie będę jadła tych lodów o dwudziestej trzeciej, ponieważ w ciągu najbliższych dwóch miesięcy chciałabym schudnąć dwa kilo. To jest już jak najbardziej realne i to jest jeden cel, który, na którym ten nasz układ nerwowy może się, tak można powiedzieć, zaczepić. To nam spowoduje, że będzie można budować tą drogę obok. Jeśli ten cel będzie zbyt skomplikowany, nawet jeśli bardzo, bardzo szczytny i pożądany przez nas, to po prostu gdzieś na jakimś podświadomym poziomie nie będziemy chcieli, sami będziemy siebie sabotować, nie będziemy chcieli do tego dążyć. Więc tak, podział na małe kroczki, na mniejsze cele, czyli na przykład w tym miesiącu styczniu chciałabym z trzydziestu nocy, kiedy jem te trzydzieści pudełek lodów, zjeść na przykład o dziesięć mniej. To jest już jakiś konkretny cel, który może się wydawać łatwiejszy do osiągnięcia. Jeśli po całym miesiącu stycznia, styczniu uda nam się zjeść tylko trzy pudełka lodów, trzy razy o dwudziestej trzeciej, to jest fantastyczny wynik. Tak, to jest naprawdę super sukces. Więc im na mniejsze cele sobie to podzielimy i będziemy próbowali do tego mniejszego celu dotrzeć, tym łatwiej utrzymać postanowienie noworoczne. To jest po prostu taka prawda. <clears throat> Też przyglądanie się temu, jak układ nerwowy nas sabotuje, jakie wymyśla pomysły, żeby nas odciągnąć od tego, że a tylko je, to tylko pół pudełka dzisiaj zjem, albo a właściwie przez ostatnie trzy noce nie jadłam tych lodów, to teraz jak zjem to jedno pudełko, to właściwie nic się nie stanie. To są też takie, mm, można powiedzieć, takie sprawdzanie nas, na ile jesteśmy naprawdę zdecydowani na to, na tą nową autostradę, na ile jesteśmy zdecydowani na to, że naprawdę zależy nam na, na naszym życiu, na tym, czego doświadczamy i chcemy mieć na to taki osobisty wpływ. Nie, że po prostu to się wszystko jakby tak rozchodziło między, między wierszami, tylko po prostu mam cel i staram się go osiągnąć. Oczywiście jest mnóstwo różnego rodzaju sztuczek i technik często wykorzystywanych przez coachów, czy to biznesowych, czy osobistych, jak można różne rzeczy osiągnąć. Ja tutaj mówię tak z punktu widzenia układu nerwowego. Czyli wiemy już, układ nerwowy nie za bardzo lubi zmian, będzie się zapierał nogami, rękami, żebyśmy niczego nie zmieniali, nawet jeśli to nam szkodzi, jeśli to jest, to są niedobre nawyki, chcielibyśmy naprawdę się już z nimi pożegnać wraz ze starym rokiem, to warto po prostu, po prostu ułatwić sobie to przejście. W ogóle nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że między tym trzydziestym pierwszym grudnia a pierwszym stycznia jesteśmy na takim progu. Daje nam to taką szansę, czy takie myślenie o sobie, że możemy być zupełnie nowi, świe-, bardziej świeżi, <laughs> tak, świeżi, wchodzić w ten nowy czas z taką czystą kartą. To czy jesteśmy w stanie przejść ten próg i rzeczywiście wykorzystać te, to myślenie o sobie jako o kimś nowym i świeżym, czy dalej na tym progu stoimy, tak jakbyśmy przykleili się plecami do tego starego, to też często jest to związane z tym, jakie w ogóle jest nasze życie, czy mamy wsparcie dookoła siebie, czy mamy coś, co nas cieszy w życiu, czy tak jesteśmy, że tak powiem, zatopieni w naszych różnych starych modelach funkcjonowania. Więc żeby sobie to, żeby sobie pomóc, to tak jak mówiłam, podzieliśmy, podzielmy to na małe kroczki, na małe cele. Co to spowoduje? To spowoduje, że jeśli uda nam się uzyskać właśnie mały kroczek, mały cel, czyli na przykład, nie wiem, pierwszego dnia uda nam się poćwiczyć dziesięć minut, a planujemy w ogóle wyrzeźbić sobie sylwetkę, a drugiego dnia już mamy trochę lenia, ale poćwiczyliśmy pięć minut, to trzeba siebie za to pochwalić. Trzeba yy, nie rozpatrywać tego w kategoriach na przykład, że po dwóch tygodniach, o, udało mi się tylko dwa razy poćwiczyć, tylko dać sobie od razu, jak się to zrobi, dać sobie jakąś nagrodę.
W jakiś sposób pochwalić siebie samy, samego za to, że, yy, że się udało. Przeczekajmy zegarek. E, ponieważ układ nerwowy, to co on lubi i to co nam może pomóc w tym wszystkim, to są nagrody. Czyli układ nerwowy lubi być nagradzany. Zrobiłam coś, jestem z siebie zadowolona, podniósł się mój poziom poczucia własnej wartości, dała się radę Joanna i za to siebie chwalę. Daję sobie nagrodę. I teraz te nagrody mogą być różne, to w zależności od tego, co kto lubi i co uważa za nagrodę. Warto sobie pomyśleć o tym, co jest dla mnie nagrodą. Czy to będzie właśnie po tygodniu ćwiczeń zjedzenie jednak tego pudełka lodów, czy na przykład wyjść do kina albo zrobienie czegoś innego. W każdym razie, żebyśmy wiedzieli, że to jest nagroda właśnie za ten kawałek chociażby, wiecie, zrobienia tej nowej autostrady. Nie trzeba siebie nagradzać na koniec roku, na koniec grudnia. Udało mi się w tym roku schudnąć cztery kilo i teraz siebie nagradzam. Nie, trzeba to zrobić od razu, jak mamy tylko poczucie, że to już właśnie zrobiliśmy, że to nam się udało. I właśnie łatwiej jest nagradzać małe cele, które łatwiej się, się osiąga. Naprawdę bardzo polecam, żeby taki mieć konkret, że na przykład jeśli nawet sobie coś konkretnego obiecać, jeśli mi się uda zrobić to i to, to nie wiem, kupię sobie torebkę albo i naprawdę sobie ją kupić, albo yy, nie wiem, no zrobię cokolwiek, albo dam sobie coś, co, yy, co chciała, co uważam za nagrodę, co chciałam sobie dawno dać. I naprawdę trzeba to zrealizować. To ten system nagradzania samego siebie będzie tak jakby trochę napędzał yy, tworzenie tych nowych nawyków. To jest bardzo istotne, często o tym zapominamy i no naprawdę słyszałam to już tysiące razy, ludzie chcą się nagradzać na sam koniec. A to, są, a to jest coś w rodzaju takiej nagrody cząstkowej, tak? I bardzo, bardzo to polecam, żeby to robić. <clears throat> Jeśli zrobić sobie, moglibyście sobie zrobić taką listę, jak ja zawsze mówię o liście zasobów, to również taką listę potencjalnych nagród. Co by było dla mnie taką nagrodą? I myśląc już o tych nagrodach, tak jakbyśmy skłaniali sami nasz układ nerwowy do tego, żeby jednak zachował się inaczej, żeby jednak zmienił te utarte ścieżki. <clears throat> Kiedyś miałam taką klientkę, która przyszła do mnie i powiedziała, że zaraz to było jakoś akurat styczeń, powiedziała, że obiecała sobie, że w tym roku pozna partnera i że ona już będzie w związku, że długo bardzo była sama i teraz ma takie postanowienie, że ona już chce być w związku. No i rozmawiałyśmy o tym, ponieważ na przykład tego rodzaju postanowienie noworoczne, tego rodzaju zmiana jest ogromna.
Jeśli ktoś był długo sam, to teraz nagle przejście w tryb bycia w związku to w ogóle się może nie udać. Nawet jeśli się spotka tego właściwego partnera, to po prostu nie ma, mo, może nie być szansy, że to się utrzyma. Druga rzecz jest taka, że jeśli ktoś do tej pory nie poznał żadnego fajnego partnera i nie zmieni swoich e, sposobów funkcjonowania, bym powiedziała, w społeczeństwie, może tego partnera nadal nie spotkać. No i tutaj trzeba by było podzielić to na mniejsze kroczki. Pamiętam, że rozmawiałyśmy o tym, że żeby tak nie obciążać tym, tego układu nerwowego, to żeby ona sobie najpierw postawiła taki cel, że na przykład w tym roku pozna trzy nowe osoby. Bez y, określania płci, że na przykład to musi być mężczyzna i jeszcze potencjalnie singiel, żeby można było z nim wejść w związek, tylko że pozna trzy nowe osoby, ponieważ to jest mniejszy dla układu nerwowego poziom stresu, mniejsza, że tak powiem, autostrada do wybudowania. Nie ma tutaj też takiego obciążenia, że to muszą być mężczyźni, którzy potencjalnie będą moim partnerem, tak? Tylko po prostu poznam nowe osoby. To powoduje, że w ogóle układ nerwowy się rozluźnia, ponieważ nie mam napięcia, że muszę być z nimi w jakiejś relacji. To mogą być trzy kobiety, ale samo bycie z ludźmi, z nowymi ludźmi, też tak ten układ nerwowy ćwiczy w tym, to się nazywa fachowo rezyliencja, w tym, żeby miał po prostu szersze, większe możliwości funkcjonowania. Czyli osoba, która siedzi w domu i ma tylko dwie koleżanki, przy czym żadnej bliskiej i głównie spędza czas z rodziną albo z samym sobą, ma bardzo małą rezyliencję na poznawanie nowych osób. Taka osoba ma ogromną trudność w tym, żeby zrealizować takie postanowienie noworoczne, poznam partnera w tym roku. Ale jeśli ta osoba na przykład raz w tygodniu czy dwa razy w miesiącu pójdzie na jakieś zajęcia albo, nie wiem, zapisze się do jakiejś grupy hobbystycznej i po prostu zacznie poznawać tam nowe osoby, to jest większa szansa na to, że może nawiązać jakąś niezobowiązującą znajomość z trzema nowymi osobami i z nimi się zakolegować. Nie mówię, że już od razu wielka przyjaźń, ale się zakolegować. To układ nerwowy traktuje jako takie nie, że to nie jest zagrażające. Czyli okej, mogę, mogę się tam poznać z jakąś osobą i mogę pójść z tą koleżanką na kawę, to nie jest w żaden sposób obciążające, to jest tylko kawa.
Ale teraz zwróćcie uwagę, że jeśli taka osoba pozna te trzy osoby, prawdopodobnie pozna i więcej osób, jeśli się zapisze na jakieś zajęcia, jeśli zacznie chodzić, nie wiem, na jakieś hobby uprawiać, czy sport, czy cokolwiek. I prawdopodobieństwo poznania partnera niesamowicie wzrasta, tak? Czyli prawie od zera, od bardzo ograniczonego jakby pola manewru, czyli dwie koleżanki i, sama, i tylko rodzina, może się to otworzyć. I może coś z tego wyjść, jak najbardziej. Zachęcam też do tego, do przemyślenia, w jaki sposób formułujemy te postanowienia noworoczne. Właśnie, czy one są takimi ogromnymi celami, czy to jest coś drobniejszego, mniejszego, łatwiejszego do zrealizowania. Czy, da, czy tych postanowień mamy całą listę, czy jest tylko jedno. Warto sobie na to zwrócić uwagę, żeby też tak dać szansę układowi nerwowemu, żeby nie poczuł się od razu zagrożony i żeby się od razu nie napinał, bo wtedy nici z budowania bocznej autostrady. Macie jakieś pytania może? Macie, to napiszcie. No dobra, to ja tyle miałam do powiedzenia na ten temat. Mam nadzieję, że coś tam Wam wyjaśniłam. Mam nadzieję, że to było dla Was pomocne. I oczywiście życzę wszystkim jak najbardziej, żeby Wasze postanowienia noworoczne się spełniły, żebyście, żeby się spełniło nawet więcej niż to, co sobie założyliście i żeby to Was też zaskoczyło, że nie jest to wcale takie trudne, tylko może się udać i żebyście mieli z tego po prostu ogromną satysfakcję, poczucie wielkiej radości i takiej, takiego wysokiego mniemania o sobie, że potraficie, że to jest, że jesteście po prostu w tym świetni i żeby to mogło dla Was zaprocentować na później, bo pamiętajcie, że układ nerwowy, który jest w dobrym nastroju, o, pozdrawiam Pani Adriano, który ma poczucie sukcesu, po prostu lepiej funkcjonuje, lepiej sobie radzi na co dzień, lepiej sobie radzi z różnego rodzaju zadaniami, które ma do wykonania, z tymi spodziewanymi, na przykład, nie wiem, z pracą, jaką wykonujemy, ale również z tymi niespodziewanymi, czyli z tymi, z tymi sytuacjami, których się nie spodziewamy. Lepiej reagujemy i lepiej po prostu, no jest nam łatwiej żyć. Także bardzo Wam dziękuję i na dzisiaj tyle.